Halo, halo, witam wszystkich, z tej strony Gruby ze spółki. Jak widzicie, ruszamy z nową serią, którą jest The Walking Dead 2. Pierwszą część przeszedłem praktycznie jednym ciągiem, bo była tak fantastyczna i wgniotła mnie w fotel jej fabuła, więc oby tym razem było tak samo i na pewno będzie. Nie przedłużam i zaczynam grę. Clementine?
What do you think?
Omid, you can't be serious.
I am.
We are not doing that.
Why not?
Because
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
we're not calling our baby Omid. One of you is enough. Clementine, a little help here?
Pewnie.
Omid the second.
No.
Omid Jr.
No.
You have to admit it has a ring to it.
No a jeśli to będzie dziewczynka?
What if it's a girl?
Then we name her Christa.
But I'm Christa. I don't want to call her Christa. That's just confusing.
So name her Genevieve. I don't care.
To będzie dziwne.
How can you not care? You're not taking this seriously.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow?
Vegas weekend? Why don't you get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Okay. Hello?
Halo? Jest tu ktoś? Fajne jest to, że druga część jest kontynuacją pierwszej w taki sposób, że drugą część zaczynamy praktycznie po tym, jak Clementine rozstała się z swoim opiekunem czarnoskórym Lee.
Niestety on został ugryziony przez zombie i odszedł z tego świata. Teraz musimy radzić sobie z Omidem i Christą, którzy nas odebrali przy, jak się nie mylę, pociągu w sawanie. Ale myślę, że z nimi jesteśmy bezpieczni. Sprawdźmy kabinę. Czego innego można było się spodziewać.
Oh, gross.
Ale Clementine na pewno łatwiej teraz, bo Lee nas dużo nauczył. Strzelać z broni.
Ugh, what's that?
No, misiek. To może tutaj coś będzie.
Phew.
Czysto, nie ma żadnych zombie.
Good, no one's here.
O no.
Guess it's safe to get cleaned up.
A, musisz się trochę ogarnąć. Troszkę się zaniedbałaś.
Ugh.
Co my tu mamy ciekawego w twojej torbie? Woda, pistolet, odłożyła. No, od razu lepiej.
Better.
Dokładnie.
Oh, shoot.
O nie, marnuję wodę. Do której to wpadło? Trzeciej czy do drugiej? Może do trzeciej. O, ha. Udało się za pierwszym razem.
Ew.
Ło, ktoś wchodzi, może Omid? O. Jakiś nieznajomy, chowaj się, chowaj się, chowaj się. Czego ona od nas chce? W tych czasach to nikomu nie można ufać. Grzebie nam w rzeczach. Wzięła broń. O kurwa. Oby nas nie usłyszała.
Idzie tutaj.
I see you.
Kurwa!
Get out of there. You're not fooling me. Come on out now.
Who are you?
None of your business.
Are you gonna hurt me?
Only if you're stupid. Get out here.
Nie mogę tu za dużo gadać, żeby nie zagłuszać dialogów.
You got anything on you?
Nic nie mam.
Come on, let's see.
To wszystko, co mam.
No, that's all I have.
That's it? How'd you make it this long? I'm serious. What else you got?
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you.
Przecież nie kłamię, o co ci chodzi?
Give me what you got. I'm not screwing around. Come on.
Niczego nie mam.
I don't have anything.
Give me that hat.
No.
Where'd you get it? I asked you a question.
Ale się wypytuje.
My dad gave it to me.
Just give it to me. Junk, junk, junk.
Jaka wybredna.
Look at all this junk. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good?
Omid?
Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch. You ain't got nothing good. You just a little fish.
Murzynka pewna siebie pewnie.
You gonna cry, little fish?
Nieraz okradała innych.
This your daddy? What a bozo.
Ajajaj. O kurwa. Już na początku nasz przyjaciel umiera, który się nami opiekował. Jak to Christa zobaczy. Co narobiłaś?
I didn't mean to. I didn't mean to. I didn't mean...
Dobrze i tak.
Oh, God. Oh, me, oh, me. Oh, me, can you hear me? Oh, me.
Osierocił dziecko. W sumie nie z jego winy, ale i tak szkoda. Ciekawe, czy będzie miała nam za złe to, co się stało. Chociaż w sumie to nie nasza wina, więc nie powinna mieć do nas jakichś pretensji. Żywe trupy.
Żywe trupy. 16 miesięcy później. 16 miesięcy później, czyli powinna urodzić. Aha.
Christa, talk to me.
Poroniła. Straciła męża i dziecko. Jeszcze ta pogoda.
This will never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. There's more smoke than flame. At this rate, we'll be eating this for breakfast.
What else can we do?
Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise,
Też trochę nas uczy życia. Potrzeba nam grupa.
We can't build a big fire at night. It attracts too much attention. It's too dangerous when we're out here by ourselves.
we need to eat, don't we? We can't survive without food.
I tak źle, i tak niedobrze.
I'm freezing.
You think this is bad? Wait till we get up to Wellington. Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us. This rain will turn to sleet, then ice, then snow. It won't be easy.
Nie brzmi to nieźle.
Can we make it that far?
Maybe. I don't know. We just need to keep moving north. We sure as hell can't stay here.
I miss Lee.
I'm sure you do.
A kto za nim nie tęskni? Dużo pomógł w pierwszej części.
I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit.
W sumie był jak ojciec dla Clementine. A my tutaj pobawmy się trochę ogniskiem. Nie złapali królika, czy co to jest?
No dobra, zaczynamy. Co tam się może przydać? Zdjęcie Lee. Naprawdę w porządku. Kości z niego. Co my tu jeszcze mamy za zdjęcie? Rysunek znaczy. O! Też nasi znajomi. Zapalniczka. Zapalniczka nam się przyda. Z motylkiem. Dobra. Kurczę, strasznie ta pogoda depresyjna. Co tu można zrobić z tym królikiem? No idź, Clementine, idź. Nie możemy tego spalić, bo to jest albo rysunek, albo zdjęcie. Co teraz zrobić? Aha. Podpal teraz królika. Ciekawe, czy coś to pomoże. By tak, bo inaczej umrą z głodu.
Better, but still not enough. The flames are too low.
To wszystko przez ten deszcz. A co my tu mamy? Rejestracja samochodowa?
This won't burn.
Nie widziałem, co tam było napisane. Plecak. Musimy znaleźć jakieś gałęzie. To pewnie wszystko będzie mokre. A jest! Pod naszymi nogami.
This might burn.
Panno Clementine. Ognisko. Nie wiadomo, czy ta kłoda się w ogóle zajmie. Już pewnie długo leżała na deszczu. O! Coś się dzieje. Mieliśmy rację z tym ogniskiem. Chyba zauważyli nas.
Out here alone, in the middle of nowhere.
How many people are you? Hate to see someone get hurt. Now hold on. Be setting you up. You're obviously with someone. Where's your group?
Złapali Kristę?
Don't fucking lie to us! Who do you think you're fooling? Give us the truth and you don't get hurt.
Tak, mają Kristę.
Where's the rest of your group?
I'm by myself.
Bullshit! She's lying. Cut the shit, lady.
It's just me.
Musimy jej pomóc.
What the fuck?
Christa, run!
Hey!
Dobrze. Udało się uciec. Teraz my musimy uciekać. Tak jest.
Get the fuck over here! Now!
Odejdź sobie.
Come out here, girl. I'm not fucking around.
Dobra.
Get the fuck over here! God damn it.
Jakiś list, dobrze. Zombie. Usłyszały strzały.
Oh, whoa! Oh, Jesus, are you fucking kidding me?
Wow. Dobrze, trochę go osłabiliśmy, ale uciekaj.
Leave me alone!
Then stop fucking running! Quit squirming! Ah, fuck!
<laughs> Ugryź go, ugryź go.
Ah! Ah! Let go, you little bitch! Jesus Christ! Ah! Ah! Come out of there! Ah! Ow, fuck!
Idź sobie.
Jesus, are you fucking kidding me?
Trzymaj się. Clementine jest naprawdę silna jak na taką dziewczynkę.
Come on, girl. Kid, you were on my last fucking nerve! Stop fucking kicking!
Zostaw mnie, zostaw. Dobrze, poszukiwacz go złapie. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Odejdź stąd. O Jezu. Straciła rękę. Ale przynajmniej tego pana mamy z głowy. Brawo. Dół. O Jezu. Umie pływać? Ale przynajmniej już nas nie gonią.